Siemano byku, z tej strony Radek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o spoko fryzurkach do szkoły. Już któryś rok nagrywam o fryzurach do szkoły i zawsze chodzi o to, żeby mieć fryzurę, którą sprawnie ułożymy, nad którą nie trzeba spędzać zbyt dużo czasu. Rano przed szkołą możemy na szybko ogarnąć włosy i możliwe, że po 5 latach nagrywania do internetu znalazłem idealną fryzurę na taką okazję. Mowa jest o fryzurze, którą najprędzej można nazwać minimuletem. Nie brzmi to spoko, ale to jest mniej więcej coś takiego, co ja mam aktualnie. Chodzi o to, że góra naszych włosów ma sporo tekstury i coś się tutaj dzieje, a z boku mamy cieniowanie. Ja akurat mam dosyć duże cieniowanie, które nazywa się burst fade, ale można też mieć takie trochę lżejsze cieniowanie i można mieć coś po prostu takiego bardziej muletowego. Także mini mulet lub ogólnie krótkie włosy to jest spoko kierunek, którym możesz podążać. Nie jest on zbyt popularny, jest on dosyć świeży. Tutaj sporo można się bawić z cieniowaniami, tak samo jak w sumie w każdej fryzurze. Powiedziałem, że trzeba mieć sporo tekstury i raczej średnio u mnie jest z tą teksturą i właśnie dlatego chciałem Ci pokazać, że szybko można to ułożyć. Biorę swoją glinkę Undergrounda, daję nie za dużą ilość i teraz można po prostu sobie jakoś tak to chaotycznie wprowadzić we włosy. No i już raz, dwa jest jakiś taki, wiesz, bardziej messy efekt. Gdzie widzisz, byku, budzisz się rano, musisz na szybko ogarnąć włosy, to właśnie często kluczem jest odpowiednia długość. Plusem takiego muleta jest to, że mniej więcej większość osób może go zrobić na swojej fryzurze. Większość z nas ma włosy raczej ponad 5 cm, więc z łatwością możesz sobie tutaj zrobić jakieś fajne cieniowanie. Jeśli sięgniesz po takiego muleta, to pamiętaj też, żeby układać tył włosów, a boki staraj się układać ku przodowi. Niestety, ale mini mulet, tak jak u mnie widzisz, no to tutaj mam cieniowanie i być może nie chcesz mieć zbyt dużego cieniowania, ponieważ trzeba to odświeżać. W takim razie, jeśli wciąż chcesz mieć krótką fryzurę, messy, to spoko kierunkiem może być Warrior Hairstyle. Jest to tak właściwie coś dosyć podobnego, tylko że boki masz zarośnięte. Fryzury na takiej długości ani trochę nie będą Ci przeszkadzały w szkole czy później na siłce. Jak będziesz po WF-ie, to te włosy nie będą zniszczone, łatwo je ewentualnie poprawisz w szkole. Dodatkowym plusem jest to, że od kilku lat my mężczyźni dosyć sporo siedzimy w trochę dłuższych włosach, więc wręcz wyróżnisz się krótką fryzurą. Czyli jakieś buzz cuty, crew cuty, mini, dzień dobry panie kotku, mini mulety, warrior hairstyle to są właśnie takie fryzurki, które są dosyć krótkie, a naprawdę spoko mogą wyglądać w szkole i szybko, sprawnie je ułożysz. Jako że ten filmik jest o najpopularniejszych fryzurach do szkoły, a nie najlepszych, no to trzeba wspomnieć tutaj o Fryzurach, które nie będą układane. Bo widzisz, jako że siedzę coś tam w temacie włosów, większość z Was też już mniej więcej ogarnia włosy, no to widzimy, że wiele osób ma jakąś tam fryzurę, jakieś tam trochę dłuższe włosy, ale nie układa ich za bardzo. Pewnie wiele osób u Ciebie w szkole będzie miało coś w stylu jakiegoś fringe'a, coś tam fluffy, ale nie będzie się bawiło w układanie, będzie jakaś skocznia narciarska, będą jakieś spuszczone, zniszczone włosy. No takie fryzury cały czas będą. Wiele osób nie ma po prostu chęci układania włosów. Dla takich osób właśnie najlepsze są krótsze fryzury, no bo raz, dwa je ułożysz i nawet jak nie są ułożone, to spoko wyglądają. Także na pewno jakieś takie niemrawe fryzury, delikatnie mówiąc, one cały czas będą popularne. Następną popularną sprawą będzie chociażby brokuł na łepetynie, czy tam zupka chińska, czyli ktoś po prostu sobie strzelił albo trwałą, albo naturalnie ma kręcone włosy. Takie brokuły często mają też jakieś fajne cieniowanie z boku. Wygląda to całkiem ciekawie czasami. Wiele osób niestety na trwałe i pieprzy sobie włosy, później jest problem z odrostem, ale to nie w tym filmiku teraz. Czyli brokuł może być spoko opcją, jeśli masz trochę dłuższe włosy, już ci się znudziły, strzelasz sobie wtedy po prostu trwałą. Wtedy możesz stylizować takie włosy za pomocą aktywatora skrętu, a także dyfuzora. Układasz to, masz fajny skręt i może to fajnie wyglądać. No bez dwóch zdań, popularna fryzura. Wydaje mi się, że jakbym pojechał do takiej Warszawy, to tam chyba sporo osób może mieć. W Krakowie też całkiem sporo osób ma. Jak był brokuł, to nie można teraz nie wspomnieć o Messy Fringe'u, a to już jest kawał fajnej fryzury. Fringe w Messy Fringe oznacza grzywkę, czyli mamy messy grzyweczkę i kurczę, niech cię to nie zmyli, ponieważ ważne jest to, żeby układać całe włosy, czyli też boki. Fajnie jest je kierować ku przodowi w Messy Fringe'u. Podobnie mamy sporą różnorodność, jeśli chodzi o cieniowanie. Sam miałem burst fade'a, czyli to samo, co mam teraz. Messy Fringe najlepiej wyjdzie, jeśli masz włosy falowane, ale jeśli masz proste włosy i sensownie podejdziesz do tematu, to też może spoko wyglądać. Mam filmik na temat tego, jak uzyskać messy fryzury na prostych włosach w 5 krokach. Byku, obowiązkowo musisz go obejrzeć, ponieważ jeśli chcesz mieć messy fryzury, a masz proste włosy, to jeśli źle podejdziesz do tematu, będziesz miał skocznię i tę niemrawą fryzurkę, o której wcześniej mówiłem. Minusem messy fringe'a może być to, że taka długość już ma tendencję do rozpadania się, być może będzie Ci przeszkadzała tam, wiesz, po WF-ie, może przeszkadzać w szkole, trochę czasu będziesz musiał poświęcić na układanie. Także może być to dosyć problematyczna fryzura, ale zdecydowanie jest popularna. Wydaje mi się, że fringe nie będzie już tak popularny za rok czy za 2 lata. Dlatego jest to ostatnia taka opcja, żeby wbić się w grono osób, które latają w tej samej fryzurze. Być może zauważyłeś, że nie mówię, że fringe będzie pasował do owalnego kształtu twarzy albo warrior hairstyle będzie pasował do okrągłej twarzy, ponieważ sam wychodzę z założenia, że jeśli chcesz mieć jakąś fryzurę, to ją sobie po prostu zrób i nie kieruj się tym, jaki masz kształt twarzy. Nie utrudniajmy sobie życia, szkoda jest nie wybrać jakiejś fryzury, bo masz zły kształt twarzy pod to. Dopasuj to po prostu do tego, co chcesz, pod swój typ włosa, pod swój styl życia, żeby włosy ci nie przeszkadzały, żeby to włosy były dla ciebie, a nie ty dla włosów. Trochę mniej popularnych fryzur, o których warto wspomnieć, bo są popularne na TikToku, no to mamy chociażby mod cuta, czyli włosy są mniej więcej takiej samej długości na całości naszej głowy. Jest sporo tekstury i te włosy sobie swobodnie leżą. Mamy też Edgar Cuta i wydaje mi się, że te 5 sekund, które właśnie na niego poświęciłem, to wystarczająca ilość. Z dłuższych włosów, mniej popularnych mamy Wolf Cuta. Kurczę, no w Polsce raczej rzadko się go spotyka. Przynajmniej ja rzadko widzę, żeby ktoś miał Wolf Cuta. Tak samo jak scrolluję jakoś neta, to też nie widzę, żeby ktoś miał Wolf Cuta. Za granicą jest zdecydowanie popularniejszy. No tutaj potrzeba przede wszystkim dobrego cięcia, dobrego typa włosów, a także no, odpowiedniej długości włosów. Także trudno jest o Wolf Cuta, ale bez kitu będziemy się rzucać w oczy, jeśli takiego mamy. Sam kiedyś schodziłem z długich włosów i zszedłem do middle parta. Trochę żałuję, że po drodze Wolf Cuta właśnie nie zaatakowałem. Takie zestawienie byłoby zbezczeszczeniem zestawień fryzur męskich, gdybyśmy nie wspomnieli o middle parcie, który jest popularny od kilku lat. Jeśli jesteś młody, to możesz nawet nie wiedzieć, że kilka lat temu była mega siara latać w middle parcie. Aktualnie nie ma siary, wręcz przeciwnie, middle part jest bardzo fajną i dobrą fryzurą. To, co jest w nim dosyć ciekawe, to to, że on fantastycznie może wyglądać na prostych, nafalowanych i nakręconych włosach. Middle part ma mega dużą różnorodność, jeśli chodzi o długości. Fajnie wygląda na krótkich, długich, bardzo długich włosach. Jest to fenomenalna fryzura, 2 lata w niej latałem i sporo ją testowałem. Różne długości, różne cięcia, różne sposoby układania. Także middle part nie jest fryzurą, która się nudzi. Jest też dobrą taką przejściową fryzurą, jeśli planujesz zapuszczać włosy dalej, bo załóżmy, zaczynasz chodzić w middle parcie, kiedy masz 12-centymetrowe włosy i w tym middle parcie latasz do włosów, które mają ponad 20 cm. Jest to idealna fryzura do takich akcji. Trochę dłuższą fryzurą, ale możesz ją łączyć z middle partem, jest fryzura flow, gdzie zaczesujesz swoje włosy do tyłu, masz dużo tekstury, często przedziałek nawet na środku masz, więc to wciąż taki trochę middle part, middle part flow. Czy to jest najlepsza opcja do szkoły? To już tutaj trudno mi powiedzieć, bo jeśli masz proste włosy, no to będziesz się irytował, źle się to będzie układało, ale jeśli masz falowane włosy, no to esunia, nie? Nie powinienem w tym filmiku mówić o slick backu, ponieważ mowa jest o najpopularniejszych fryzurach, no ale jeśli masz middle parta, masz flow, no to możesz też mieć slicka, no a slick to już jest kurcz, największym kozakiem w szkole będziesz. Jeśli wszystkie te fryzury, o których mówiłem, są dla ciebie dosyć dziwne i ty nie chcesz tak wyglądać, no to zbyku, spoko, spoko, mamy side parta. Side part polega na tym, że po prostu nasze włosy zaczesujemy na jedną stronę i sobie one tam spokojnie leżą. Ładnie można też objętość na nim wykrzesać. Kawał fajnej fryzurki, bardzo prosta, jest już od lat, od zawsze, zawsze była, zawsze jest i będzie popularna. Łatwo ułożysz, bierzesz sobie szczotkę, zaczesujesz wszystko na bok, układasz, trzymają się elegancko te włosy. No i bardzo schludnie to wygląda. Ostatnio Manchester United kupił porządnego napastnika, Seszko, który Jeszcze co prawda nic nie strzelił po trzech grach, ale być może w końcu strzeli, ale właśnie chodzi o to, że ma porządnego side parta. Być może udało mi się tutaj mniej więcej wpleść to, żebyś po prostu wybrał taką fryzurę, jaką chcesz. Jeśli chcesz daną fryzurę, to zrób daną fryzurę. A jeśli podejdziesz sprytnie do tematu, to większość fryzur powinna u Ciebie dobrze wyglądać. Jesteś młody, masz sporo włosów cały czas, także baw się tym, póki jeszcze możesz. Jeśli dopiero zaczynasz, boisz się układać włosy, to leć w coś prostego, na przykład side parta, gdzie zaczesujesz swoje włosy na bok i jest to naprawdę prosta fryzura, albo w coś takiego krótkiego, co ja mam, gdzie całe założenie polega na tym, że dajesz produkt na dłonie, roztrzepujesz to i tyle. Suszysz najpierw włosy z prestylerem, żeby podbić ten chwyt i teksturę i jest to naprawdę proste. Zdecydowanie łatwiejsze niż jakiś fringe czy middle part. To chyba by było na tyle. Powodzenia w nowym roku szkolnym. Trzymaj się, byku. Yo!